Śmiesznie ma być!
O tym.
Nie, ja nie będę nagrywać, dopóki dzieci nie znikną stąd, rozumiesz?
<laughs> 3, 4, dzieci znikną. Dobra, słuchajcie.
Nie, jeszcze raz.
<laughs> 3, 4.
Cięcie?
Cięcie.
Się śmiać dopiero. Hej, witajcie.
Dobra.
Chcielibyśmy dać wam świadectwo.
Dobra, to nie ma znaczenia. I tak będzie ten śmiech na kamerze, na finał, więc zaczynamy jeszcze raz.
Nie może być.
Może być, bo to jest dzieło Boże i duch radości na nas spoczął.
Nie.
Chcę wam dać świadectwo naszej córce Zosi.
Muszę się przedstawić.
Ja jestem Wiesiek, to jest moja żona Ela. Mamy szóstkę dzieci. Piątka żyje. Zosia jest w niebie u Pana. No ale o tym właśnie daję wam świadectwo.
No co, może zaczniemy najpierw od dnia naszych urodzin. Ja urodziłam się 30 czerwca, Wiesiek 2 lipca. No i 30 czerwca, jak się modliliśmy po południu w ogródku przy ognisku, Wiesiek poprosił Pana Jezusa o prezent. No i co? W niedzielę trochę się pokłóciliśmy ze sobą <laughs> na temat...
<laughs> Nawet nie trochę, ale się pokłóciliśmy.
Nie wiem, czy to mogę mówić.
Tak, to jest ważne.
W niedzielę trochę się pokłóciliśmy o temat wkładki antykoncepcyjnej.
<laughs> Powiemy wam po tym. Potocznie zwana spirala.
<clears throat> Tak, ja uważałam, że Kościół trochę przesadza z całą antykoncepcją, że na nic nie pozwala. Przecież w internecie są informacje, że tak samo zresztą lekarze ginekolodzy twierdzą, że wkładka antykoncepcyjna nie dopuszcza do zapłodnienia. No i co? W poniedziałek, 2 lipiec, rano ja się budzę i myślę, jaki tort zrobię dla Wieśka. No i nagle widzę dziewczynkę taką gdzieś wiek 6-7 lat.
To nasz syn Józef, ale poczekajcie, wezmę go na kolana może.
To z kocykiem. Córeczka 6-7 lat, dziewczynka, która idzie po drabinie, jest ciemno wokół niej. Wiem, że to jest obraz od Boga, ponieważ posługujemy takimi darami, Pan nas obdarzył, jak darem proroctwa. No i pytam Pana Boga, Panie, kto to jest? No i słyszę od tej dziewczynki, mamo.
To jest Józef. Hej, cześć, powiedz Józef. Masz, proszę bardzo.
Słyszę mamo, tak? Pytam Pana Boga, skąd ona się wzięła, tak? Przecież nie miałam żadnego poronienia, nie abortowałam żadnej ciąży, więc pytam, skąd ona jest. No i słyszę odpowiedź jakby od Pana naszego, że to spirala, tak? No i zaczęłam składać fakty i faktycznie 2 lata przed naszą córeczką młodszą, Różyczką, faktycznie, że byłam w szpitalu z lekkim krwawieniem. Lekarze wtedy powiedzieli, że być może to pękły torbiele na jajnikach i wtedy właśnie wyjęto mi wkładkę antykoncepcyjną. Bardzo ubolewaliśmy przez 2 czy 3 miesiące na ten temat. Zastanawiało mnie, czemu ona jest smutna, czemu nie jest jeszcze w niebie, czemu się wspina po drabinie. No i dowiedziałam się, że trzeba ją ochrzcić. Przyszli do nas znajomi, no i razem ochrzciliśmy ją w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I nadaliśmy jej imię Zosia. Do tej pory bardzo się zastanawiałam, czy ona już faktycznie po tym chrzcie mogła pójść do nieba. Dużo się wczytywałam w te rzeczy i te dzieci, które nie były ochrzczone, nie mogą jakby stać przed Panem Bogiem, ponieważ nie mają zmazanego grzechu pierworodnego. Wystarczy im nadać imię.
Trzeba narodzić się z Ducha Świętego, rzekł Pan. Wiatr wieje szum, jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd jest. Dziwi się człowiek i pyta, jak może się stać, bym po raz drugi narodził się.
Ale po tym chrzcie na każdej mszy świętej zawsze ofiarowałam jakąś modlitwę za naszą Zosię. No i słuchajcie, i sytuacja taka, że byliśmy na naszej wspólnocie i tam było posługa właśnie z modlitwy nad ludźmi o dar proroctwa. Osoba, która nade mną się modliła, nigdy nie słyszała tego świadectwa wcześniej i Po modlitwie mówi do mnie, że wiesz, Ela, dziwne to jest, że przy was to krąży taki mały aniołek. Ja mówię, tak? A jaka płeć tego aniołka jest? Ona mówi, no, że dziewczynka, tak? Ja mówię, że tak, a ile ma lat gdzieś? No i ona mówi, że 6-7. To jest taki opis jakby tej dziewczynki, którą ja widziałam, tak? Jej też o kolor włosów, stwierdziła, że blondyneczka. No i że jest bardzo szczęśliwa i macha radośnie skrzydełkami i jest cały czas przy was. Dziękujemy Panu Bogu za to, że przyszedł do nas z tym prezentem. Może to z jednej strony to nie jest fajne dowiedzieć się, że przyczyniliśmy się do śmierci naszego dziecka, ale z drugiej strony to jest wielka łaska, że Pan Bóg pokazał nam, że mamy to dziecko w niebie, tak? Pytając Pana, czy mamy jeszcze jakieś inne dzieci, nie dostałam żadnej odpowiedzi, czyli myślę, że nie mamy. Tak samo też widzimy, jak Pan Bóg jest dobry, bo zastanawiając się przez te kilka miesięcy po tym Chrzcie Świętym, czy faktycznie to jest tak, że po nadaniu imienia te dzieci idą do nieba. I Pan Bóg pokazał nam, że tak, że już Zosia jest w niebie, że jest przy Nim, że jest aniołem, jest bardzo szczęśliwa. Chwała Panu.
O, Pan, słuchajcie, bo to był taki prezent z terapią szokową, bo jak do tej pory żyliśmy, no to żyliśmy w takim przekonaniu, no grzeszyliśmy jako ludzie, może nie byliśmy złymi ludźmi, tak z tymi przykazaniami Bożymi to tak różnie. Zawsze myślałem, że nie przekroczyliśmy tego przykazania nie zabijaj. Mimo że Pan Jezus mówi tak, że już przeklinając, tak, nienawidząc swojego brata, w pewnym sensie go zabijamy językiem bardzo często i słowem. I wtedy w dzień moich urodzin uświadomiłem sobie, że gdyby nie łaska Chrystusa, tak, to ja tak naprawdę jestem mordercą, tak? No bo mimo że nieświadomie, mimo że dzisiaj lekarze mówią, że wkładka nie zabija, tak? Spirala nie zabija, to Bóg pokazuje co innego. I to, co mówi Kościół, to jest wkładka wczesnoporonna. My o tym świadczymy dzisiaj, tak? Jakby doświadczając tego, co Bóg nam pokazał jako prezent, jako wielki dar, tak? Że mamy córkę, bo przez wkładkę została tak naprawdę abortowana, tak? Została zabita. My świadczymy o tym, że Kościół, który mówi nie nakładaj tego, który mówi nie noś tego, bo możesz być przyczyną, to nie znaczy, że jesteś, tak, ale możesz, tak, zamordować swoje dziecko, ma w 100% rację. Zobaczcie, tak, jak to, co mówi Kościół, mimo że my nie rozumiemy często, tak, potwierdza się potem w takich sytuacjach. I o tym my świadczymy. Tego dnia Na modlitwie wieczornej ja mówię: Boże, i co teraz? Proszę, daj mi jakieś słowo, proszę mi pokaż, co teraz. I słuchajcie, dostałem takie słowo. Przeczytam wam te słowo. To jest słowo z księgi Jozuego, rozdział 20. Rozdział 20 od wersetu pierwszego. I zaczyna się tak. Pan skierował do Jozuego następujące słowa. Powiedz synom Izraela, wyznaczcie miasta ucieczki, o których mówiłem wam przez Mojżesza. Będą one miejscem ucieczki dla tego, który nieumyślnie odbierze komuś życie. Będą u was miastami ucieczki po to, by sprawca mordu nie zginął z rąk mściciela krwi, zanim nie stanie przed sądem zgromadzenia. Gdy ucieknie do któregoś z tych miast, postawicie go w bramie miasta, by skierował się do uszu starszyzny tego miasta słowa opisujące wydarzenie. Zgromadzenie będzie mogło skierować go do miasta i wyznaczyć mu miejsce, i on będzie mógł u nich mieszkać. Kiedy mściciel krwi będzie go oskarżał, nie wydadzą zabójcy w jego ręce, bo niechcący ugodził swego bliźniego i nigdy go poprzednio nie nienawidził. Będzie przebywał w tym mieście, dopóki nie stanie przed sądem zgromadzenia. Lecz dopiero gdy umrze wielki kapłan, który w owych dniach będzie na urzędzie, zabójca będzie mógł wrócić do siebie. Odejdzie do swojego miasta i do swojego domu, a także do miasta, skąd uciekł. I słuchajcie, i teraz co Bóg mi powiedział tak naprawdę. Słowo te mówi, że mściciel krwi przy nieumyślnym nawet morderstwie, tak, czy zabójstwie, a tak też się stało w naszym przypadku, mimo że Kościół mówi, nie byliśmy do końca świadomi, tak, tego, co niesie posiadanie wkładki antykoncepcyjnej, tak, korzystanie, i to jest nasza wina obopólna, bo i ja, i Ela jakby wyrażaliśmy na to zgodę. To jest nasza wspólna decyzja. I teraz co Bóg mówi? Że powinniśmy umrzeć za to według prawa, tak? Ale Bóg mówi przez usta Jozuego tak. Nie umrze wielki kapłan, zabójca nie mógłby wyjść z miasta niezabity sam. A my, wyznawcy chrześcijaństwa, tak, wyznawcy wiary katolickiej, wierzymy, że najwyższym kapłanem jest u nas Pan Jezus, który złożył ofiarę raz na wszystkie wieki, tak? Od 2000 lat ta ofiara, która jest składana eucharystyczna, gdzie jest ciało i krew Chrystusa ofiarowane Bogu, ratuje nas od grzechów, od śmierci. I tutaj Bóg pokazał w tym słowie, że normalnie powinniśmy umrzeć, a krwią Chrystusa zostaliśmy wykupieni, tak, że nie musimy się ukrywać, tak, że korzystając z krwi Chrystusa jesteśmy uwolnieni sami od śmierci.
Co chcę wam przez to powiedzieć? Chcę wam przez to powiedzieć tak, po pierwsze, jeżeli korzystasz z wkładki antykoncepcyjnej i wierzysz, tak, i wyznajesz wiarę, tak, i uczęszczasz na Eucharystię, to mówimy tobie, że możesz przyczynić się do zabójstwa, tak? Że jak najszybciej idź do swojego lekarza albo do lekarza, który wierzy, który żyje zgodnie z nauką Kościoła i poproś, żeby ci to wyjął. I jeżeli potrzebujesz się zabezpieczać antykoncepcji, tak, z różnych powodów, są metody naturalnego planowania rodziny, antykoncepcja, tak, i możesz z niej skorzystać. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeżeli nosiłaś wkładkę albo nosisz, tak, i coś się wydarzyło, tak jak u nas, tak, że była jakaś sytuacja, to proś Boga o słowo, żeby posłał swoich aniołów, żeby posłał swoich ludzi, tak, żeby ci powiedzieli, czy aby przypadkiem nie miałaś sytuacji takiej, czy nie mieliście, jaką my mieliśmy. Jeżeli była to sytuacja taka, tak, to ochrzcij dziecko w imię Jezusa, tak, poproś kapłana, tak, są msze organizowane za dzieci abortowane, tak, bo to jest potrzebne, tak, bo Bóg jest dobry, ale też sprawiedliwy i żeby trafić przed oblicze Boga sprawiedliwego i prawdziwego, tak, i dobrego, to potrzebujemy chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będę cały zdrów. Cały zdrów.